Cześć, z tej strony Kushi, witam was w tym odcinku z Pokémon GO! Czy gra mi się zwiesiła w najgorszym momencie? Tak, fajnie. Ale chyba jeszcze zdążę wejść do tego rajda na Zamazentę. To będzie nowa legenda w moim Pokédexie. Mój pierwszy dzisiaj ever rajd na tego Pokémona w Pokémon GO. Uff, 8 sekund. Zdążyłem. Pozdrowienia dla całej mojej grupy rajdowej, dla patronów na Discordzie i dziękuję za to zaproszenie, Kirito. Nie ustawiłem kont żadnych, ale myślę, że to co były, będą w miarę ok. Słuchajcie, dzisiaj dwa główne tematy w Pokémon GO. Przede wszystkim nowy boss rajdów. Powoli już zmierzamy do końca Ultra Unlocku i do kolejnych eventów. No, od września to już będą te eventy nie ultra unlockowe, ale mam dużą nadzieję, że równie ekscytujące jak te ultra unlocki, chociaż do pewnego stopnia, bo na przykład więcej nowych legend, takich z 7 i 8 generacji, to by było spoko, czemu nie? Ale temat odcinka dzisiaj jest zgoła inny, mianowicie w końcu Niantic posłuchał graczy. W zeszłym tygodniu miały miejsce seria spotkań, były 3 spotkania, myślę, że mogę to ujawnić, że były 3 spotkania z, jak to Niantic określił, liderami community. Mi się trochę to nie podoba to określenie, bo to było tak arbitralnie wybierane. <laughs> Głównie to były osoby, które już wcześniej były w programie po prostu twórców Nianticu. W tym między innymi ja, z Polski jeszcze był Let's Go Try. Myślę, że opowiem Wam trochę, jak przebiegały te spotkania, ale najpierw powiem Wam, jaki był efekt tego spotkania, bo może jeszcze nie wszyscy wiedzą. Efekt naszego spotkania z Nianticiem, naszej serii spotkań był taki, że Niantic postanowił wczoraj wieczorem późnym w trybie natychmiastowym zwiększyć z powrotem na całym świecie zasięg pokestopów i gymów do 80 metrów na zawsze. Tak, od teraz zasięg 80-metrowy to nie jest jakieś tymczasowe, to już jest podstawowy, bazowy, domyślny zasięg wszystkich interakcji na całym świecie na zawsze. I ewentualnie, jeśli będą w przyszłości jakieś mechaniki czy eventy zwiększające zasięg, to zwiększające powyżej tych 80 metrów. Także myślę, że ta seria spotkań z Nianticiem to był bardzo, bardzo duży sukces. Do tego stopnia nawet sukces, że szybciej Niantic zadziałał niż to było spodziewane, bo wstępnie Niantic miał podjąć decyzję dopiero 1 września, a zdecydowali się mimo wszystko podjąć tę decyzję parę dni wcześniej. Słuchajcie, mój pierwszy Zamazenta w Pokémon GO. Oczywiście to, że Niantic cofnął swoją decyzję o skróceniu zasięgu Pokestopów, jest równoznaczne z tym, że ja na przykład kończę swój protest, rajdy dzisiaj na Zamazentę znowu robię na zdalnych raid passach, bo są po prostu wygodniejsze dla mnie, hej. Zobaczmy, jak się rzuca, czy jego rzuca. Chociaż na przykład ostatnio się zdziwiłem, że w Pokédexie Zacian jest napisany jako osoba, pies płci żeńskiej. To jest suka. A Zamazenta? Muszę zobaczyć w Pokédexie, czy Zamazenta to jest też suka? Ja zawsze myślałem, że to są chłopcy, ale okej. O, ten rzut troszkę mi nie wyszedł. Siedzi tym bolem odbitym przez mojego tyrka, bardzo mnie to cieszy.
Tam ktoś trąbi na kogoś, fajnie, <laughs> ale tak czy inaczej mamy ten wpisik do Pokédexu, słuchajcie, 3XL Candy jest i Zamazenta, także dwa dobre pieski już w naszym Pokédexie. Jak tutaj IV-ki? Bardzo, bardzo słabo, ale to nic, bo jeszcze dzisiaj zrobimy ich kilka, także wszystko przed nami. Teraz tak, oczywiście legendarne Pokémony nie mają płci, wiadomo. Natomiast przejrzałem sobie wpisy w Pokédexie o Zamazencie i nie ma żadnych odniesień do płci tego Pokémona. O, słuchajcie, natomiast wpis Zaciana jest taki w Pokémon Shield. Ten Pokémon był uśpiony przez wiele lat. Mówi się, że jest starszą siostrą Zamazenty. Inni mówią, że te dwa Pokémony są rywalami. Czyli na pewno Zacian jest starszą siostrą. Czyli Zacian jest płci żeńskiej, ale Zamazenta no nie wynika z żadnego wpisu w Pokédexie, <laughs> jakiej jest płci. Także to już mamy ustalone. To wróćmy może do tematu spotkania z Nianticiem. Byłem poproszony, żeby nie mówić, kto dokładnie był na tym spotkaniu. Tego nie powiem, ale było parę osób z Nianticu. Ja byłem na jednym z trzech spotkań oczywiście, także no nie miałem możliwości śledzić tego wszystkiego, co było mówione na pozostałych dwóch, ale na tym, na którym ja byłem, poruszyłem z dyrektorem kreatywnym Pokémon Go, czyli takim głównym kolesiem, który jest odpowiedzialny za Pokémon Go po prostu w tym momencie, za to, co się dzieje w grze, jakie będą przyszłe update i tak dalej. Poruszyłem z nim temat po prostu, że z punktu widzenia przynajmniej graczy w Polsce, ten zasięg 80-metrowy powinien być na stałe takim domyślnym zasięgiem nie tylko podczas pandemii, ale zawsze, dlatego że jest dużo takich względów kulturowych, które sprawiają, że po prostu mniejszy zasięg jest niewskazany. I poruszyłem właśnie takie przykłady jak kościoły. W Polsce słyszałem o takich przypadkach, że na przykład ksiądz wychodził z kościoła i tam się denerwował, że ludzie grają pod kościołem na przykład na rajdzie, nie? Cmentarze też, na przykład w Krakowie wiem, że jest taki cmentarz, gdzie ludzie lubią grać w poksy, bo no jest dużo po prostu pokestopów historycznych, jakichś tam grobów osób. No i te place zabaw. Na przykład na moim osiedlu najwięcej chyba pokestopów to są właśnie place zabaw. I myślę, że tak jest w bardzo wielu miastach, w bardzo wielu częściach Polski, bo po prostu u nas w kraju no, place zabaw są mega popularne. Wszędzie, gdzie się da, po prostu z jakimś dofinansowaniem Unii Europejskiej czy czymś, to stawiają tych placów zabaw jak najwięcej. I to jest dobre oczywiście, bo wiadomo, że place zabaw są bardzo potrzebne, no ale z oczywistych względów podchodzenie zbyt blisko do placów zabaw, czy to podczas rajda, czy coś takiego. Pamiętam ja osobiście jeden z moich pierwszych EX rajdów na Mewtwo to był właśnie na placu zabaw i to było taki cringe trochę. No i na tym właśnie spotkaniu dyrektor kreatywny Nianticu właśnie odpowiedział mi, że ciekawe spostrzeżenie i nawet nie patrzyli na to w ten sposób wcześniej, że właśnie z powodów takich, nazwijmy to kulturowych, bardzo, bardzo często może być niewskazane, żeby aż tak blisko podchodzić różnych stopów. Oczywiście każdy miał tylko tak z 5 minut, żeby się wypowiedzieć na tym spotkaniu, także jeśli chodzi o jakieś tam pomysły typu tego Quickballa i tak dalej, to oczywiście będę przekazywał Nianticowi przy okazji innych spotkań. I myślę, że to, że każdy miał tylko trochę czasu na wypowiedzenie się, nawet było spoko, bo przynajmniej spotkanie nie było jakieś mega długie i tak się przedłużyło, trwało godzinę 15, to na którym byłem zamiast godzinę, ale każdy przynajmniej podniósł jeden taki temat właśnie z punktu widzenia jego community, jego kraju, jak to wygląda. Na przykład jeden twórca z Brazylii podniósł temat, że w Brazylii no nie jest zbyt bezpiecznie i ludzie kradną telefony. Także jak ktoś gra w Poxy, to musi bardzo się pilnować w tamtym kraju, bo ktoś może podejść do ciebie i wyrwać ci telefon z ręki i zacząć spierniczać. Mówił, że to jest bardzo częste. Byłem w Brazylii kiedyś, grałem w Brazylii w Poxy, więc myślę, że <laughs> mogę to potwierdzić, że trzeba trochę mieć oczy dookoła głowy tam. Nawet miałem taką sytuację w Kambodży. Zakosili mi telefon. Miałem na szczęście ze sobą 3 telefony i najczęściej korzystałem na ulicy z takiego starego telefonu, bo wiedziałem po prostu o tym już wcześniej, że kradną telefony w ten sposób w tego typu krajach. W Kambodży zwłaszcza to jest popularne. Po prostu coś klikałem w telefonie, żeby podjechał tuk-tuk, żeby zamówić tuk-tuka w takim Uberze dla tuk-tuków i w tym czasie na motorze przyjeżdżali i <laughs> złapali mi ten telefon z ręki i pojechali dalej. Ogółem Kambodża to jest ciekawy kraj, w sumie Brazylia też, także. W Brazylii miałem bardzo podobną sytuację, tylko akurat też właśnie z takimi osobami przebranymi za kobiety, tylko no nie zabrali mi telefonu, ale inne tam były sytuacje. To chyba kiedyś na live opowiadałem, może nie będę do tego wracał. Ogółem morał był taki, że trzeba się pilnować po prostu w tych krajach. No i to jest bardzo dużo prawdy. Nawet podobno dużo ludzi gra na fake GPS-ie w Brazylii właśnie przez to, że granie w rzeczywistości jest na tyle niebezpieczne, że ktoś cię prawdopodobnie okradnie, zabierze ci telefon i portfel, nie? I to też był świetny argument, no bo zobacz, jak masz te 80 metrów, to jednak nie będziesz podchodzić bliżej na przykład jakiegoś gyma, pokestopa i ustawisz się w takim miejscu, gdzie jest bezpieczniej, gdzie jest bliżej na przykład do nie wiem czego, ulicy czy coś, czy wręcz przeciwnie, jak się obawiasz, że ktoś na motorze z ulicy ci szmychnie telefon, to będziesz mógł się odsunąć dalej od tej ulicy, także pozwala to na takie właśnie bardziej inteligentne, bezpieczniejsze granie. Ma to sens, ma to sens. Plus oczywiście dużo osób mówiło o kwestii niepełnosprawnych. Oczywiście dalej pozostaje kwestia nieodpowiedziana przez Niantic, co się stanie z tym ulepszaniem Pokestopów. To oczywiście nie zostało jeszcze oficjalnie ujawnione, to dopiero były przecieki z kodu gry, więc nie mam żadnych więcej informacji na ten temat. Wydaje mi się, że jeśli rzeczywiście to ulepszanie Pokestopów będzie dawało nam zwiększony zasięg, no to będzie on zwiększony od tych bazowych 80 metrów, czyli na przykład 120, 160, to by było mega ciekawe i mega spoko. Natomiast nie wiemy, podobno Niantic ma obwieścić więcej informacji, powinno być więcej informacji, jakie są plany Nianticu na przyszłość co do potencjalnych właśnie update'ów w grze i tu bardzo, bardzo, bardzo podejrzewam, że może właśnie chodzić o zapowiedź tego update'u z tym ulepszaniem Pokestopów, no bo po coś to jest w tym kodzie gry. Też były takie rzeczy w kodzie gry jak Route Maker bodajże to się nazywało, czyli w Ingressie coś takiego jest, że ktoś tworzy questa typu Szlakiem Książąt Pomorskich, na przykład w Szczecinie, i idź od Pokestopa Zamek Książąt Pomorskich do Baszty Siedmiu Płaszczy, potem do, dajmy na to, pomnika Bogusława X Gryfity, potem do pomnika Gryfa i tym samym odbywasz taką wycieczkę, mini quest. W Wiedźminie Go też jest coś takiego właśnie, że pójdź tu, pójdź tam, tylko tam to są po prostu losowo wygenerowane miejsca, natomiast tutaj w Pokémon Go ma to być tak jak w Ingressie, czyli konkretne pokestopy. Może to też będzie na przykład jakoś ujawnione w najbliższych dniach. To już też jest moja spekulacja, bo oczywiście to już jest w kodzie gry od bardzo dawna, nie wiem, czy nawet nie od ponad roku i może w końcu niedługo Niantic będzie gotowy ujawnić ten feature spodziewany w Pokémon Go, jakim będzie tworzenie takich customowych questów w poszczególnych miastach, plus feature związany z ulepszaniem Pokestopów. Także myślę, że wielkimi zwycięzcami tego całego hashtagu Hear Us Niantic i tej całej akcji protestacyjnej jesteśmy my wszyscy, całe community Pokémon Go, bo to pokazało, że Niantic musi się liczyć z community. Też podczas tego spotkania właśnie z Nianticiem dyrektor kreatywny powiedział, że no, na pewno chcą to poprawić, bo zwrócili uwagę, że w tym momencie nie można podejmować tego typu decyzji bez najpierw zapoznania się z opinią społeczności i również powiedział coś takiego, że tak naprawdę ich myślenie było złe, bo oni myśleli, że można wrócić do tej rzeczywistości sprzed pandemii, tak jakby nigdy nic się nie stało, a tak naprawdę nikt z nas już nigdy nie wróci do tej rzeczywistości sprzed pandemii, tak jak to było wcześniej. Tak naprawdę dużo ludzi przeszło na zdalny tryb pracy, dużo firm przeszło na zdalny tryb pracy i część z nich po prostu pozostanie na tym trybie, bo się okazało, że to jest lepsze, tańsze, wygodniejsze, nie trzeba tak dojeżdżać, marnować paliwa, plus część tych zmian, które zaszły społecznych w związku z tą pandemią, no to już zostanie z nami na zawsze, czy tego chcemy, czy nie, więc tak naprawdę wracanie do tego, co było kiedyś, nie zawsze jest takie oczywiste i takie mądre. Też jedna osoba z twórców podnosiła taki temat, że przez ostatni rok był właśnie ten zwiększony zasięg pokestopów i gymów i przez ten czas, przez ten nowy rok było bardzo dużo nowych graczy, albo graczy, którzy powrócili po latach do Pokémon Go i dla nich ten zwiększony zasięg to jakby było dla nich takie coś, co jest oczywiste. Myśleli, że to już jest na stałe, myśleli, że to jest nowa norma, tak, że teraz tak się gra. Dla nich to nie byłby powrót do 40 metrów, tylko to byłoby usunięcie tego, co było od początku dla nich, kiedy się zarejestrowali w grze. Koniec końców tych argumentów było bardzo, bardzo, bardzo dużo i no Niantic powiedział, że wow, rzeczywiście żeśmy zrobili wtopę, to nie było mądre i tyle. Jakie były tak naprawdę motywacje Nianticu? Nie chcę oceniać. Po tym spotkaniu wydaje mi się, że naprawdę myśleli, że tak będzie po prostu lepiej dla gry i dla wszystkich, jeśli przywrócą ten zasięg, co był wcześniej, bo myśleli, że w ten sposób ułatwią ludziom odkrywanie jakby miejsc w swojej okolicy, czy podczas zwiedzania i tak dalej, ale no po prostu dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. O, tak jest powiedzenie. Myślę, że tutaj to można zastosować do tej całej sytuacji. Natomiast powiem Wam tak, jedyne co mnie boli w tym wszystkim, to jest to, że Niantic Jednak późno podjął tę decyzję, bo potrzeba było aż miesiąca protestu, żeby oni to ogłosili. Moim zdaniem tego typu kluczowe decyzje, może nie mam <laughs> doświadczenia w prowadzeniu wielkiej firmy, nie znam się na tym, może tam to inaczej wygląda, bo jest cały proces decyzyjny, różne tam departamenty muszą zatwierdzić coś tak dalej, ale jednak tak ważna decyzja powinna była być podjęta, nie wiem, w ciągu 48 godzin albo coś takiego, a nie prawie miesiąc, bo to zrobiło taką plamę na wizerunku Nianticu już nie wiem, czy nie na zawsze właśnie, że oni olewają graczy, że są chciwi i tak dalej. Te wszystkie skojarzenia, no niestety teraz będą cały czas się pojawiały z Nianticiem i moim zdaniem każdy może podjąć złe decyzje, no bo zdarza się każdemu, wiadomo, nikt nie jest alfą i omegą, ale ze złej decyzji trzeba umieć się wycofać i trzeba umieć się wycofać szybko i zdecydowanie i wiedzieć, że to jest zła decyzja i nie brnąć w to. Takie jest moje zdanie. Ale mam dużą nadzieję, że od tej pory relacje Niantic gracze będą wyglądały zupełnie inaczej. I padły też takie pomysły, mam nadzieję, że to będzie zrealizowane, żeby Niantic robił takie spotkania właśnie z grupą tych reprezentantów społeczności regularnie. Nie chodzi tylko o mnie, bo też nie uważam, że ja jestem jakąś alfą i omegą i mam najlepsze pomysły i wszystko wiem o Pokémon Go, ale naprawdę wśród tych ludzi, którzy współpracują z Niantic, jest dużo takich ludzi, że ja im wiedzą czy umiejętnościami w poksach pewnie nie dorównam nigdy. Także myślę, że z takiej zwiększonej komunikacji z Nianticiem bardzo dużo dobrego wyjdzie. Cieszę się, że mogłem w tym brać udział tym razem. W przyszłości też oczywiście będę starał się, jak tylko będzie taka możliwość, pojawiać się na takich spotkaniach, podnosić tematy, które Wy mi podsyłacie, gdzieś tam wspominacie o nich w komentarzach, czy spotykając się osobiście i pilnować tego interesu graczy na tyle, na ile mogę. Oczywiście, tak jak powiedziałem, daleko mi od tego, żeby być tam jakąś ważną osobą, czy najważniejszą osobą, czy największym ekspertem podczas tych spotkań, ale na tyle, na ile mogę, to będę starał się właśnie podpowiadać Nianticowi, żeby szli w lepszą stronę. No, to tyle w sumie dzisiaj chciałem powiedzieć. Złapałem dwie zamazenty dopiero. Nie ma zbyt dużego zastosowania na ten moment ten Pokémon. Kiedyś wejdzie ta forma ukoronowanej tarczy i ukoronowanego miecza w przypadku Zaciana. To będzie troszkę inaczej. Ewentualnie też jak wejdzie Shiny, to będzie polowanko na Shiny, więc nie przesadzam z tymi rajdami. Jestem ciekaw, co będzie dalej na rajdach legendarnych w Pokémon Go. Trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.